Będą wprowadzone zajęcia z empatii. Każda osoba będzie mogła wypożyczyć samochód elektryczny do stu euro. Naboje do strzelb, do polowania będą dostępne w tabaku. Brawo tutaj dla rządu francuskiego. Bonjour, moi drodzy, witajcie na kanale Iza Belle Vie. Ja jestem Iza, a to jest kanał poświęcony życiu we Francji, emigracji i ogólnie rzecz biorąc życiu poza granicami Polski. Szczęśliwego nowego roku! Mam nadzieję, że weszliście w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak jak Francja w niego weszła. Dlaczego? Dlatego, że jest mnóstwo, mnóstwo zmian, które obowiązują właśnie od początku tego roku albo będą zaaplikowane w ciągu jego trwania. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za rzeczy, to zapraszam Was do oglądania. Naciśnijcie wcześniej lajka i zaczynamy. Pierwsza rzecz to prawo jazdy. Otóż od tej pory osoby od siedemnastego roku życia już będą mogły robić sobie prawo jazdy i jeździć samodzielnie samochodem. Do tej pory było to zarezerwowane dla osób od osiemnastego roku życia, teraz natomiast już siedemnastolatkowie będą mogli uczyć się jeździć i jeździć samodzielnie. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja uważam to za dosyć ryzykowne. Wiadomo, że rząd wprowadza to po to, żeby ułatwić sprawę osobom mieszkającym na wsi, które nie mają możliwości dojeżdżania do pracy albo do szkoły autobusami, ale wydaje mi się, że to właśnie byłby lepszy sposób na polepszenie ich życia, czyli po prostu wprowadzenie transportu publicznego w takich miejscach. Kolejna sprawa to prawo jazdy, a mianowicie punkty na tym dokumencie. Otóż od tej pory punkty za przekroczenie prędkości do pięciu kilometrów na godzinę nie będą odejmowane. Kierowcom, którzy są rozkojarzeni, zostanie tylko nadany mandat w wysokości od sześćdziesięciu do stu trzydziestu pięciu euro, natomiast punkty pozostają. Kolejny news dla palaczy. Otóż ceny papierosów wzrastają od pięćdziesięciu centów do jednego euro i na przykład popularne Marlboro czerwone zwiększają swoją cenę z jedenaście pięćdziesiąt na dwanaście pięćdziesiąt. Ma to zniechęcić ludzi do palenia papierosów i być może do przerzucenia się na e-papierosy. Czy zadziała? Nie wiem, mam nadzieję, że tak, bo palaczy we Francji jest bardzo, bardzo dużo. Natomiast już teraz mogę powiedzieć, że większość ludzi skręca swoje własne papierosy, aniżeli kupuje gotowe w tabaku. Kolejny news to wzrost płacy minimalnej, czyli S M I G. Wzrost jest naprawdę szalony, bo wynosi około jeden przecinek trzynaście procent, co daje około piętnaście euro netto. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pensja minimalna będzie wynosić około tysiąc siedemset sześćdziesiąt sześć euro dziewięćdziesiąt dwa centy brutto, co daje nam netto zawrotne tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem euro sześćdziesiąt dziewięć centów. Wynagrodzenie za staż również zostało zwiększone i tutaj stażyści będą mogli cieszyć się wzrostem z cztery euro pięć centymów na cztery euro trzydzieści pięć centy na godzinę. Powiedzcie sami, czy to nie jest niesamowity wzrost. Kolejna podwyżka jest tym razem dla emerytów. Otóż emerytury są rewaloryzowane o około pięć procent, co przy emeryturze średniej osiemset euro daje około czterdzieści pięć euro podwyżki. Kolejna rzecz to obowiązkowe wprowadzenie przez gminy segregowania odpadów organicznych, czyli na przykład resztek z jedzenia. Nie wiadomo jeszcze, w jaki sposób zostanie to wprowadzone, w jakiej gminie. Najpewniej będzie to po prostu albo obowiązek posiadania kompostownika u siebie, albo osobnego kosza właśnie na takie odpady organiczne. Mała zmiana dla przedszkolaków i dla uczniów. Od tego roku w przedszkolach i w szkołach podstawowych będą wprowadzone zajęcia z empatii w wysokości dwóch godzin tygodniowo. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja osobiście uważam, że to jest trochę przedmiot zapchaj dziurę, a z drugiej strony może być to bardzo pomocne, ponieważ wielu uczniów w swoim otoczeniu, nawet w najbliższym otoczeniu, jakim jest dom, rodzina, nie umie radzić sobie z konfliktami, na ulicach są bójki i ogólnie eskalacja konfliktów jest bardzo szybka i brutalna, więc uważam, że może z jednej strony to pomóc, no ale czas pokaże, czy to jest dobra opcja, czy nie. Jeżeli chodzi o chorowitków, to od tej pory w czasie telekonsultacji lekarze będą mogli dać zwolnienie z pracy pacjentowi tylko do trzech dni maksymalnie. Jeżeli chcemy uzyskać zwolnienie z pracy na dłużej niż trzy dni, to będziemy musieli zwrócić się bezpośrednio do naszego lekarza prowadzącego. Cena znaczków pocztowych i listów poleconych wzrasta. Listy polecone wzrastają teraz z cztery osiemdziesiąt trzy na pięć trzydzieści sześć. Bonus za naprawę takich urządzeń jak pralka, zmywarka, suszarka bębnowa czy telewizor zostaje zwiększony z dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu euro. Ta zmiana ma spowodować to, że Francuzi, ludzie mieszkający we Francji będą bardziej skłonni do naprawy sprzętu, który już mają, aniżeli do kupna nowego. Kolejna zmiana, a właściwie rewolucja, to środki menstruacyjne dla kobiet. Środki menstruacyjne wielokrotnego użytku, takie jak majtki menstruacyjne, czy podpaski wielorazowego użytku, czy kubeczki menstruacyjne będą refundowane dla wszystkich kobiet do dwudziestego piątego roku życia. Z młodych kobiet przechodzimy do starszych osób i osób niepełnosprawnych. Otóż zostaje wprowadzona dla nich pomoc. Będzie ona polegała na tym, że rząd będzie dopłacał pieniądze do adaptacji przeprowadzanych w mieszkaniu takiej osoby. Na przykład jeżeli ktoś porusza się na wózku inwalidzkim i będzie potrzebował poszerzyć sobie po prostu um, otwory na drzwi, to właśnie państwo będzie partycypowało w tej zmianie, w tym remoncie i po prostu dołoży coś. Ja uważam, że to jest właśnie jedna z najlepszych zmian z całej tej listy, bo osoby niepełnosprawne oraz osoby starsze mają zazwyczaj właśnie naprawdę najmniej środków i często są pozostawione same sobie, więc każda pomoc się liczy, a jeżeli możemy usprawnić i pomóc im się lepiej poruszać, to dlaczego nie? Osoby pobierające R S A, czyli zasiłek dla bezrobotnych, będą musiały od tej pory przeznaczyć przynajmniej piętnaście godzin tygodniowo na działania związane z wejściem na rynek pracy. Oznacza to, że jeżeli przez cały tydzień, przez dłuższy czas nie będziemy nic robić, to możemy dostać karę i na przykład dostać zmniejszony zasiłek, albo będą jeszcze jakieś inne konsekwencje. Nie mam pojęcia, jak to będzie rozwiązane, w jaki sposób będą weryfikować to, czy dana osoba coś robi, czy nie. Przekonamy się w najbliższym czasie. Kolejna rzecz, która wydaje mi się dosyć kontrowersyjna, to jest tak zwany leasing socjalny. Leasing socjalny, co to jest? To jest program rządowy, który polega na tym, że każda osoba, która będzie mogła się zakwalifikować do programu, będzie mogła wypożyczyć w leasingu samochód elektryczny w kwocie do stu euro i jeżeli będzie chciała wziąć też od państwa czy z jakiegoś tam organu, z którym państwo będzie miało podpisaną umowę ubezpieczenie, no to będzie to maksymalnie kwota stu pięćdziesięciu euro miesięcznie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przewidziano dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy samochodów, które będą mogły być wypożyczone właśnie w ten sposób. Żeby się zakwalifikować do tego programu, trzeba mieć przynajmniej osiemnaście lat, być rezydentem Francji oraz mieć dochody poniżej czternastu tysięcy pięciuset euro rocznie. Oprócz tego trzeba mieszkać przynajmniej piętnaście kilometrów od miejsca swojej pracy i udowodnić, że robi się w ramach profesjonalnych przynajmniej osiem tysięcy kilometrów rocznie samochodem. Co ja o tym sądzę? Uważam, że jest to bardziej interes dla producentów samochodów niż dla osób, które naprawdę środków lokomocji potrzebują, ponieważ sto czy sto pięćdziesiąt euro miesięcznie dla osoby, która zarabia te czternaście tysięcy pięćset euro rocznie, dla mnie to jest osobiście bardzo wysoka kwota. Tak jak już wspomniałam w innym punkcie, uważam, że bardziej użyteczny byłoby po prostu rozwinięcie linii komunikacji, transportu w miastach, aniżeli po prostu dawanie każdemu samochodu i generowanie śmieci. Jeżeli jednak ktoś będzie chciał sobie z tego skorzystać, albo po prostu ma samochód, albo przymierza się do zakupu samochodu elektrycznego, to przy instalacji tego całego sprzętu potrzebnego do ładowania samochodu u siebie w domu będzie ulga podatkowa, która wzrasta z trzystu do pięciuset euro. Kolejny temat, również bardzo kontrowersyjny, to naboje do strzelb do polowania, które od tej pory będą dostępne w tabaku, czyli po prostu w takim sklepie, w którym jest wszystko. Ja oczywiście uważam, że to jest bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł. Wiadomo, żeby kupić takie naboje, trzeba będzie posługiwać się licencją, natomiast sam fakt, że te naboje będą obecne w tego typu sklepach, sklepach, które mogą być bardzo łatwo na przykład obrabowane, sprawia, że po prostu dostępność tych naboi jest praktycznie dla każdego. Mam nadzieję, że tylko ja mam takie czarne myśli, że nikt nie wpadnie na pomysł, żeby na przykład obrabować jakiś sklep tylko po to, żeby zdobyć broń. Mały news dla mieszkańców albo dla przyszłych mieszkańców Paryża. Cena karty Navigo, czyli cena karty em, transportu miejskiego, wzrasta o dwa trzydzieści, czyli będzie teraz kosztować osiemdziesiąt sześć czterdzieści euro miesięcznie. Kobiety, które poroniły, będą mogły skorzystać z w pełni płatnego zwolnienia lekarskiego. Nie wiem, czy wiecie, ale we Francji, jeżeli ktoś jest chory, to pierwsze trzy dni choroby zazwyczaj nie są płatne, przynajmniej jeżeli wasz pracodawca nie stwierdzi inaczej, więc osoby, które teraz są w sytuacji bardzo mało komfortowej psychicznie i fizycznie, będą mogły skorzystać z tego prawa. Uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa. Brawo tutaj dla rządu francuskiego za tą dyrektywę. I ostatnia rzecz to wzrost cen mutuelle od ośmiu do dwunastu procent. Mutuelle to jest ubezpieczenie komplementarne, czyli państwo nas ubezpiecza i zwraca nam, e, koszty leczenia do jakiejś kwoty i oprócz tego każda osoba ma swoją, e, mutuelle, czyli ubezpieczenie takie prywatne, za które płaci miesięcznie albo rocznie. No i właśnie ceny tego mutuelle wzrosną. Ja już swoją nową taryfę mutuelle dostałam i faktycznie wzrosła. Na szczęście nie aż o dwanaście procent, ale w okolicach bardziej dziewięciu do dziesięciu. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał, że podobała Wam się formuła, e, tych takich najważniejszych informacji. Dajcie znać, czy chcielibyście, żeby takie filmiki pojawiały się od czasu do czasu. Dziękuję Wam za poświęcony czas. Zostawcie proszę lajka oraz subskrypcję, aby być na bieżąco z newsami we Francji. Dziękuję za oglądanie. Cześć!